Cześć, witajcie na kanale GiT, dzisiaj z Wami Jadson.
I Burzyk, dzień dobry.
Sprawdzimy kolejne bezprzewodowe gamingowe słuchawki, tym razem będzie to Cooler Master M H sześćset siedemdziesiąt. Pudełko klasyczne, jeśli chodzi o Cooler Mastera, fioletowo-czarne, wizualizacja, najważniejsze informacje, jeśli chodzi o słuchawki, a w pudełku oczywiście wcześniej wspomniane słuchawki M H sześćset siedemdziesiąt, worek welurowy. Od razu mi się kawał, kawał przypomniał, ale już go opowiadałem. Instrukcja obsługi, kabelek jack-jack, jeśli chcielibyśmy po, tak, jeśli chcielibyśmy po kabelku słuchać.
Czyli hybrydowe.
Kabelek e, do ładowania U S B, mikro U S B, nad czym bardzo ubolewam.
Co?
No, niestety, niestety, bardzo się zdziwiłem, jak chciałem wpiąć U S B typu C, patrzę, a tam no niestety.
Co? Nie. To musi być stary sprzęt jakiś.
Dongielek, mikrofon i przejścióweczka z U S B na U S B typu C.
Takie ładne, fioletowe wnętrza i...
Mikro U S B.
No, początek taki kontrowersyjny.
Powiedzieliśmy, że jest mikro U S B, sporo kontrowersji wokół tego było. Tak więc przejdźmy do specyfikacji pełnej tych słuchawek. E, wykonane są oczywiście z tworzywa sztucznego, wymiary sto dziewięćdziesiąt dwa na osiemdziesiąt pięć i pół na sto dziewięćdziesiąt jeden i pół milimetrów, waga w okolicach trzystu pięćdziesięciu gramów. Tak więc, no, nie powiedziałbym, że są jakieś wybitnie ciężkie, ale też do najlżejszych nie należą. E, są to słuchawki wokółuszne zamknięte. E, tak jak wspominałem wcześniej, możemy je łączyć po kabelku, czy poprzez właśnie dongielka bezpośrednio do, e, sprzętu. Kabelek wpinamy oczywiście w muszle, jak to standardowo bywa. E, mamy aplikację do słuchawek, którą Wam pokażę później. E, przejdźmy do przetworników neodymowe, średnica pięćdziesiąt milimetrów.
Mm. Już wiem, po czym poznać, że są stare słuchawki.
Mhm.
Kompatybilne z Xboxem One S i PlayStation cztery i cztery Pro. Jeszcze nawet wtedy nie było P S pięć i Series X-ów, na to wychodzi.
No tak, bo to te, to takie słuchawki, żeśmy patrzyli, to wydaje nam się, że są to dwuletnie już słuchawki, tak więc z dwa tysiące dwudziestego roku. No wtedy jeszcze tych konsol, konsol, e, przepraszam, nowej generacji nie było.
Nie było. Ale ciekawe, czy faktycznie z nowym Xboxem działają, bo bardzo mało słuchawek tak naprawdę się z nim łączy, więc to byłby duży plus wbrew pozorom. Także
Sprawdzimy. Impedancja trzydzieści dwa ohmy, pasmo przenoszenia w trybie bezprzewodowym dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców, pasmo przenoszenia w trybie przewodowym piętnaście dwadzieścia pięć kiloherców. Eee, mamy wbudowany tryb siedem jeden, czułość na poziomie stu dziesięciu decybeli. No i jeśli chodzi o specyfikację, to by było na tyle.
o baterii coś było, wiadomo.
E, właśnie, bateria w okolicach dwudziestu godzin.
Tak naprawdę przyznaję się z ręką na sercu, że do końca rozładowałem je, ale nie wiem, ile się ładują, bo e, nie chciało mi sięgać przewodu z pudełka.
Nie rozładowałeś ich jeszcze. Mhm.
Tak więc poszedłem, po, podłączyłem je w kuchni i po prostu w kuchni się ładowały, a ja pracowałem sobie na dworzu, w międzyczasie się naładowały.
I zostały. Tak jest.
No w, w czasie dwóch i pół godziny mnie nie było i były naładowane do pełna, tak więc wydaje mi się, że to wystarczy.
Już były. To nieźle. To, to niezły czas. Jak na jeszcze mikro U S B, przypominam.
Tak więc może co, przejdziemy płynnym ruchem do e, wyglądu zewnętrznego, bo jeśli o to chodzi, nie mam się do czego przyczepić.
Bardzo ładne są. Bardzo mi się podobają. Bardzo ładne są.
Bardziej Ci się podoba niż HyperXy testowane niedawno?
Nawet nie ma porównania.
Naprawdę?
Bardzo.
Ja jednak skłaniam się bardziej ku HyperXom. No tu wszystko jest wykonane praktycznie z tworzywa sztucznego, takiego no matowego, ale delikatnie palcującego się.
Cały mat. No tak, tak.
Gdzieś tam pod, pod, pod światło będzie widać, że ten odcisk palca został, tak więc musimy na to uważać.
Mhm.
Nie ma tu żadnego zbędnego podświetlenia, tak więc za to plusik. No będzie to miało oczywiście wpływ na baterię. Na spodzie mamy gumowaną gąbeczkę,
Dość grubą.
skórzaną, skórzany taki,
No jakaś taka ekoskóra. A w środku pianka pewnie.
tak.
Ale milutkie, mięciutkie. Bardzo fajnie. No taki standardowe, ale, ale podoba mi się.
Mhm.
I podoba mi się też to, że ten pałąk jest szerszy niż ta e, właśnie gąbeczka. Fajny taki zabieg, delikatny, ale tak, z jednej strony wystaje.
Tak, z jednej strony, nie? Tak fajnie to wygląda.
No bardzo fajnie.
Jedyne aluminium, jakie tu znajdziemy, jeśli chodzi o wygląd, no to będzie to na pałąku regulowanym. Nie mamy żadnych oznaczeń, tak więc nie wiemy, na ile za bardzo sobie rozsunęliśmy, więc będziemy musieli robić to na oko, ale kto tak naprawdę na to patrzy, na tą skalę.
A, samo na głowie się ułoży. Nie.
Wygląda to ładnie, ale moim zdaniem nic poza tym. Świetnie oznaczone musz, muszle lewa, prawa, w środku tak samo same pady wyściełane tym, tą samą ekoskórą i tą miłą gąbeczką.
Wielka przestrzeń. Tak. I łącznie z tą powierzchnią wewnętrzną. Trochę cienka jest, ale też tam jakaś jeszcze pianeczka jest.
Mhm.
W Creative Zen, który ostatnio miałem, było to jeszcze bardziej miękkie w środku wyściełane.
Ale tu, tu za to te uszy.
Ale tu wpada ucho całe, już widzę nawet bez wątpienia.
Tak.
Mnie jedno ucho by wpadło.
Nie ma, nie ma z tym najmniejszego problemu, tak więc uszy wpadają, nie trzeba ich na siłę dociskać jak w kreatywach.
<laughs> Super wygodnie, tak.
No i oczywiście na spodach mamy panele do zarządzania tymi, to prawda, tymi słuchawkami.
Sporo tego.
Na lewej muszli, jeszcze się upewnię, mamy potencjometr. I tu o dziwo, bo ostatnio Doman nawet mi e, przypominał, że w słuchawkach bezprzewodowych bardzo często jest tak, że e, ten potencjometr odpowiada za potencjometr Windowsowy. Tak było w HyperXach, że e, to, co kręciliśmy na słuchawkę, to na słuchawce, to automatycznie zmieniała nam się głośność w Windowsie.
Mhm.
Tu jest oddzielna.
Osobna.
Zarówno w słuchawkach, jak i w Windowsie jest oddzielna.
Nie ma reguły.
I są dość głośne, chyba głośniejsze nawet niż HyperXy. Mamy przycisk do mutowania mikrofonu, miejsce do wpięcia mikrofonu. Tu pod spodem mamy jacka.
Ta zaślepka taka. Nigdy jej później nie mogę dobrze wpiąć, jak ją wypnę. Ale dobra, do tego przejdziemy za chwilkę, nie wpiąłem nadal. Na prawej krawędzi natomiast mamy przycisk do włączenia trybu siedem jeden, bo również jest wbudowany.
Dobrze, szybko go można wyłączyć.
Tak, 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 to na pewno. Jest, jest, jest gorszy, gorzej wypada niż w HyperXach, tak więc miejmy to na uwadze. Gniazdo do ładowania micro U S B, nad którym żeśmy tak ubolewali, dioda informująca o włączeniu czy ładowaniu tych słuchawek, no i oczywiście włącznik. Słuchawki bardzo dobrze regulowane, elastyczne.
Mhm.
No jeśli chodzi o jakość wykonania, no to naprawdę nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Te nowe logo Cooler Mastera też wygląda bardzo fajnie.
Tak, tym bardziej. Super, naprawdę.
Takie, taka brudna miedź, bym powiedział, że z takiej brudnej miedzi jest wykonane.
Tak. Troszeczkę inny kolor, inne tworzywo, natomiast wszystko ogólnie skomponowane bardzo ładnie w jednym takim ciemnografitowym kolorze i bez jakichś takich niepotrzebnych udziwnień, po prostu schludnie. I to mi się podoba bardzo, bardzo, wizualnie bardzo.
To prawda. Zanim przejdziemy do, że tak powiem, podsumowania, komfortu użytkowania, to warto wspomnieć, że pod nowym Xboxem po dongielku nie działają, natomiast pod PlayStation pięć jak najbardziej. To, co czytałeś na pudełku, to wydaje mi się, że jest to napisane w odniesieniu właśnie do tego, że są to słuchawki jakby hybrydowe i po prostu podpinamy kabelek do pada i wtedy jak najbardziej są kompatybilne z konsolą Xbox.
Hybrydowe? To na pewno, ale myślę, że może z tym starym Xboxem były, ten nowy jest jeszcze bardziej zamknięty niż ta One seria, no ale... No mniejsza z tym, na Series X nie działa, na P S pięć działa, na P S cztery też.
Mhm. E, tak, warto przejść od razu do komfortu pracy. E, są cięższe niż poprzednie HyperXy, troszeczkę bardziej e, uciskają głowę, tak więc musi, musimy sobie zrobić tą przerwę, e, musimy sobie robić te przerwy nieco częściej aniżeli w tamtych słuchawkach, ale mimo wszystko e, mamy teraz, że tak powiem, falę upałów, e, która, która nawiedziła nasz kraj.
No ciężkie faktycznie.
E, no to muszę przyznać, że jakoś wybitnie uszy się w nich nie pocą, nie męczą.
Bo jest dużo miejsca, dużo przestrzeni też. Nie są ściśnięte te uszy w środku.
Tak, i tak bardzo te uszy tego nie odczuwają nawet przy tych wyższych temperaturach.
Mhm.
E, no wiadomo, że przy niższych to, to, to za bardzo nie będzie to miało wpływu, natomiast mogłyby nas męczyć przy tych wysokich temperaturach, ale tak nie jest. Dodatkowo słuchawki dzięki temu, że właśnie są obite tą ekoskórką, już nawet na wyłączeniu, a samym założeniu na głowę delikatnie odcinają nas od otoczenia zewnętrznego, tak więc pozwalają nam skupić się na dźwiękach wydobywających się z peceta czy konsoli.
Mhm, to prawda, bo już ja y, słyszę się jak w jakichś radiowych słuchawkach, bo jestem taki dość wyraźnie odcięty od otoczenia. Oczywiście dialogi, waszą rozmowę bym słyszał, natomiast już do mana kla-, klikania na klawiaturze absolutnie nic nie słyszę.
Mhm. No wiadomo, włączymy jakieś dźwięki, z komputera czy konsoli, to zdecydowanie będzie to lepiej i zostajemy wtedy całkowicie odizolowani od świata zewnętrznego.
O, to wtedy już w ogóle.
No, ja będę nawiązywał do kreatywów, bo, przepraszam, do HyperXów, bo z HyperXami, z HyperXów korzystałem przed nimi dosłownie, bo przyjechały prawie w tym samym czasie. No i tam, jeśli chodzi o to, wypadały nieco lepiej. Te słuchawki bym powiedział, że są takie bardziej rozrywkowe, bo mają faktycznie ten bas, mają dużo tego basu, ale nie jest on tak przyjemny jak w HyperXach, jest trochę bardziej dudniący.
Szukam mikrofonu.
Szukasz mikrofonu? Tu mam.
No widzisz, a można było najpierw zapytać.
Tu mam mikrofon.
Robi hałas na cały pokój.
Proszę bardzo.
Czy też... A nie, to już widzę, że tak nie będzie. Czyli tu wycisza się po prostu przyciskiem.
Tak. Tak, tak, tak. Tak samo przyciszało, wyciszało się HyperXy przyciskiem. Też mikrofon był dołączony.
Ale słabo on tu siedzi, nie podoba mi się.
No, mogło być nieco lepiej, ale jeśli go podepniemy, tak więc nie będzie później najmniejszego problemu z komunikacją.
Nie pasuje tak do końca.
Mikrofon na dość dobrym poziomie, nie mogę na niego narzekać. Ja też nie mam głosu radiowego, więc prawie w każdym, prawie w każdym mikrofonie, poprzez każdy mikrofon nie brzmi tak, jakbym sobie tego życzył i oczekiwał, ale jest całkiem przyzwoicie.
O! Nie, jak wskoczy to odpowiednio, to jest już, już wtedy teraz czuję się pewnie.
Mhm. Właśnie o tym, o tym mówiłem. Yy, Wracając do tej jakości dźwięku, no to tu jest nieco więcej tego,
Zobacz, jaki elastyczny. <laughs>
nie, nieco więcej tego basu aniżeli w kreatywach, ale basu bardziej dudniącego, basu, który będzie nieco, nie, nieco nam uprzykrzał życie i troszeczkę odrzucał, bo, bo tam mimo wszystko e, kurczę, ja jak odpaliłem HyperXy, to szczęka mi opadła, mówię, kurczę, ja zapomniałem, że te słuchawki tak świetnie brzmią, e, a w tej wersji wireless no to już w ogóle.
No mega.
Tu był nieco, nieco, nieco mniejsze wow, nawet bym powiedział troszeczkę zawodu. No i niestety da, daje ten bas się we znaki, jeśli chodzi o gry e, takie sportowe, bo w tych sportowych grach zależy nam na tym, żeby tych e, niskich tonów było jak najmniej, no bo niestety te wybuchy zagłuszają czy przeciwnika, czy, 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 czy jakieś inne dźwięki, które chcemy wyłapać z gry. No niestety troszeczkę nam to przeszkadzało, ale jeśli zainstalujemy sobie oprogramowanie, które już widzieliście, no to wtedy możemy troszeczkę tym dźwiękiem, że tak powiem, modulować, no i możemy te niskie tony troszeczkę wyciąć, że faktycznie będziemy więcej słyszeli środka, więcej góry, ale na, w dalszym ciągu nie jest to na takim poziomie, jak e, jakbym chciał, czy chociaż jakby było właśnie w owych kreatywach. Jeśli chodzi o gry casualowe, czy oglądanie filmów, seriali, no to jak najbardziej ok, bo tam te wybuchy mi nie przeszkadzają, słuchawki są jak najbardziej basowe, tak więc tych efektów im jest więcej, tym jest lepiej, bo faktycznie one sobie świetnie z nimi dają radę.
Ale też swoje kosztują, bo kosztują pięćset złotych.
Oż ty kurczę, to Cooler Master jednak się ceni cały czas. Tym bardziej, że to nie jest nowy sprzęt.
No, sprzęt dwuletni kosztujący dwieście złotych, w tym momencie Hyper...
dwieście czy pięćset w końcu?
Przepraszam, kosztujący... Chodzi, chciałem powiedzieć, że kosztu, kosztujący pięćset złotych, niecałe dwieście złotych mniej aniżeli HyperXy, yy, które bym wybrał w ciemno.
Kurde! Boże, jakie to drogie wszystko. To jakie to drogie wszystko.
No HyperXy kosztują na dzień dzisiejszy chyba sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych.
To wybrałbyś? Wolałbyś dopłacić dwieście złotych?
Wolałbym dopłacić dwieście złotych i wybrać HyperXy. Mimo wszystko były wygodniejsze, były lżejsze, e, zapewniały moim, moim zdaniem lepsze wrażenia muzyczne, aniżeli te e, Cooler Mastery, które, no tak powiem, są słuchawkami rozrywkowymi. Zawsze to powtarzam i zawsze będę to podkreślał, że słuchawki gamingowe nie służą do słuchania muzyki, ale gdzieś tam jeśli chcemy sobie umilić ten czas pomiędzy e, rozgrywkami, w, dajmy na to jakąś grę, czy podczas pracy, no to faktycznie gdzieś tam sobie w tle może coś brzdąkać, nie będziemy bardzo skupiać się na e, rozdzieleniu tych pasm. Okej, będzie, będziemy z nich zadowoleni, ale jeśli chcielibyśmy się bardziej stricte wsłuchać w muzykę, no to niestety e, nie będzie to już tak kolorowo wyglądało, jak chociażby właśnie w owych wcześniej wspomnianych HyperXach. Są to niezłe słuchawki. Żałuję nad tym, że nie są kompatybilne z Xboxem, że mają mikro U S B do ładowania, a nie U S B typu C. Pracują dwadzieścia godzin, czyli dziesięć godzinek mniej aniżeli HyperXy. No kurczę, w tym momencie mam ciężki wybór. Jeśli one by przyjechały same, nie miałbym wcześniej HyperXów, powiedziałbym, że to są bardzo fajne słuchawki w kwocie pięćset złotych, śmiało można się decydować, ale w tym momencie chyba uważam, że lepiej dołożyć i kupić nieco droższe właśnie HyperX aniżeli Cooler Mastery. Jest to oczywiście moja indywidualna e, i subiektywna opinia. Tak więc kurczę, no szkoda, że one przyjechały w tym samym czasie, no.
<laughs> Albo żebyś najpierw miał te, a potem HyperXy, to może też byś, wiesz, inaczej mówił, bo najpierw byś poznał te, wypowiedział się o nich i dopiero potem posłuchał HyperXów, to byś powiedział, no okej, są lepsze, ale w odwrotnej kolejności, no to zawsze gorzej jest.
To tak samo, tak samo jak z głośnikami, nie? Jak zawsze odpalimy sobie jakiś lepszy głośnik, później przyjedzie jakiś nieco tańszy, to zawsze, zawsze już to, to pozostaje jakiś niesmak.
No właśnie, no właśnie. Trochę niesmak.
No, mimo wszystko, jeśli ktoś jest fanem marki, bo wyglądają fajnie, nie męczą, do gry casualowej jak najbardziej, na, jak najbardziej, do gier sportowych, jeśli skonfigurujemy sobie equalizer w aplikacji, też da radę pograć. Jeśli ktoś ma budżet pięćset złotych, chciałby słuchawki bezprzewodowe z oddzielną, bo to jest akurat dla mnie plusik, z oddzielnym e, potencjometrem głośności na słuchawkach i w Windowsie, warto się nad nimi zastanowić.
Mhm.
Jeśli zaś ktoś jest w stanie dołożyć dwieście złotych, no to moim zdaniem nie ma sensu się zastanawiać, warto kupić HyperXy.
No i w zasadzie jak zawsze nic się nie dowiedzieliście z tego testu. <laughs>
<laughs> Nie no, sporo się dowiedziałem.
Sporo się dowiedziałeś, a ty Jakub, przeznaczyłbyś na nie pięćset złotych?
Nie. Znaczy ja nie gram już na słuchawkach. Ja w ogóle nigdy nie grałem na słuchawkach. Ja nie lubię grać na słuchawkach. A jak już, to zakładam sobie stare słuchawki, po pierwsze na jacku, po drugie dokanałowe i to mi w zupełności wystarcza. Ja w słuchawkach swój czas już spędziłem, kiedy grałem jakieś sportowe gry. Włosy mi od tego wypadły, więcej mi nie potrzeba. Wolę sobie <laughs> włożyć do kanałowej i się nie pocić, nie męczyć. Aczkolwiek te wyglądają bardzo ładnie, bardzo mi się podobają. No ale wierzę twojej opinii. Korzystałeś dużo, więc jeśli mówisz, że tamte ci dużo bardziej przypadły do C S a i do muzyki, no to to już o czymś świadczy.
No i przede wszystkim były lżejsze, nie? Bo tu tą masę czuć.
No cięż, ciężkie w ręku są ciężkie.
Ale no a kwestia wyglądu, no to wiadomo. Tobie się podobają bardziej te, mi się podobają bardziej tamte, ale ja też na tamte chyba patrzę tak przez taki pryzmat y, dobrego wspomnienia i nostalgii.
Tak, to. Nostalgii, no właśnie.
Ale mimo wszystko moim zdaniem uważam, że były lepsze. Cooler Master M H sześćset siedemdziesiąt na kanale GiT. Ciekawe słuchawki w kwocie pięciuset złotych. Niestety trochę stary sprzęt i trochę nadal wysoko wyceniany. Eee, jeśli by kosztowały, dajmy na to te czterysta złotych, no to już wtedy bym powiedział, że warto się nad nimi zastanowić.
A jeszcze takie jedno pytanie, czy te się łączą przez samo Bluetooth bez dongla?
Nie, tylko dongielek.
A HyperXy się łączyły przez Bluetooth?
Nie, tylko dongielek.
A, czy myślałem, że to je różniły.
Oby, nie, obydwie mają do, do, dokładnie taką samą zasadę działania, zostaje nam kabel bądź dongiel. No co, nie przedłużajmy, z Wami dzisiaj Jadson i jeszcze raz wspomniane wcześniej M H sześćset siedemdziesiąt.
I burzyk.